Odcinku ze mną dzisiaj Kosa.
Witam bardzo serdecznie.
Polecam wam bić na kanał Kosy, czyli Kosa GTA. Przepraszam, chciałem wam o czymś powiedzieć. Zmieniamy nazwę na kanale, na Daniel GTA.
Dokładnie. A tak, właśnie. Daniel, czy dasz mój kanał do kanału link w opisie?
Teraz nagrywamy tuning. Tak.
To dziękuję bardzo serdecznie. Ogólnie każdego dnia pojawiają się tutaj filmy, robimy daily na cały rok, więc u mnie
What miracle did you want me to perform?
No.
wbijajcie, zostawiajcie suba z dzwonem, żebyście byli na bieżąco.
That should do the trick.
Nie wiem, czemu mam wyłączone komentarze, ja naprawdę nie wiem, co się dzieje z tym YouTube'em. Nie wiem, serio, ale ogólnie dzięki za wsparcie, jeżeli dajecie te łapki w górę. Jeśli nie, no to mi przykro jest. Widzę tutaj Daniel zderzaki zmienia.
That's a beauty right there.
Wow! Ja myślałem, że silnik jest z przodu, a ten silnik jest z tyłu, a z przodu jest bagażnik. Co jest? Co jest z tym autem? Nie tak. Co to są za wydechy? Ej, Daniel.
No.
A myślałem, że się jakoś wyciszyłeś. Co to są za wydechy?
Ja jestem. Nie wiem.
Jakieś dziwne, nie?
That's gonna let 'em know.
No.
Ogólnie ładnie ten samochód wygląda, chciałem zaznaczyć.
Looking sharp.
Aha, jak to oglądacie, to pewnie dzień później.
Jesteśmy?
Daniel, pewnie to jutro wrzucisz, nie? Wrzucisz. Halo?
No. Jutro.
Jutro to wrzucisz ten film, tak? No Daniel!
No jutro rzucę.
O, dobra.
Ja odpowiadam.
No to w takim razie, jak wy to widzicie, to już wczoraj już wbił ten nowy film.
No.
Możecie zobaczyć sobie na mój kanał Kosa GTA.
Ja teraz tuninguję.
Polecam bardzo serdecznie zasubskrybować. I robiliśmy ogólnie Insurgenty vs RPG. Trochę długi film tym razem, zwykle mało minutowe, takie kilkuminutowe, tak maksymalnie do 20 minut.
No, tuninguj.
A dzisiaj normalnie, czyli wczoraj, jak wy to oglądacie wczoraj, no to normalnie 25 minut zrobiłem, więc to już pokczampik chyba dla mnie, także możecie wbić.
No. Chcę logo ekipy muszę dać, zapomniałem o nim. Najlepsze ekipy lo.
No właśnie. <laughs> Dokładnie. Nasz gang warzywek.
Lol. To jest taki bardziej rodzinny samochód. Nie?
No.
Taki do bagażu na dach.
To mi najlepiej to wygląda.
No. <laughs> Czyli bez niczego.
Weź z tego tu. Tu to wygląda ładnie. To jest...
No.
Tu.
Ciekawe, czy nie wybuchnie. <laughs>
Tu. <laughs> Spoiler.
Jezu, co jest?
Taki ładnie.
No, jakbyś miał bagażnik. Taki właśnie. Tam możesz sobie zapiąć ogólnie taki suwak na bagaż i możesz tak sobie wieść właśnie bagaż.
Turbo. Koła.
Co jest z tymi oponami? Czemu te opony po prostu wgniatają się?
Nie wiem!
Aha, słuchajcie, Daniel ogólnie nagrywa odcinek, więc proszę jakby... No wiecie, jakby... To jest kultura odzywania się na odcinkach, więc...
Co to jest za auto? Cały tuning? Co to jest?
No ładne auto. Ja sobie wezmę coś fajnego. Aha, nie posiadam, to trzeba zamówić. Od mechanika, nie?
No ja nie wiem jak. Bo wiem, że tak auto się dało tak robić. Mhm. Kurde.
A pokażę ci mojego... A nie, ale mogę ci pokazać moje nowe auto?
No pokaż. No, Mozes.
No poczekaj, tylko je wezmę.
A ja próbuję zrobić ten klik.
Już idę do auta i ci zaraz pokażę, jakie ładne auto zrobiłem. Nie jest takie szybkie fest. Nie jest takie aż najszybsze, ale jest mega ładne. Nie wiem, czy ci się spodoba, moim zdaniem jest piękne.
A jak się robi to czy to auto może tak do góry, skakać do góry, jak się to robi?
Dobra, nie wiem.
Aha, ja mam to auto w ogóle.
Patrz.
Jak się to auto? No ładne.
Pa.
Co to jest auto?
Ej, powiem ci, niebiesko-żółte.
Ale jak to się robi, żeby to auto do góry?
Kozak.
Żeby tak jak muscle cary. Żeby tak oby...
Właśnie nie wiem.
Ogólnie to się robi u Bena.
A nie, ja mam takie auto, które może. Bo to jest...
Ej, no to dobra, to ja kupuję muscle cara i robimy, nie?
A nie wiem, jak się to robi.
Ej, wy robicie misję, czy nie?
No to co? Nie wiem.
Albo dobra, nieważne.
Kurde.
A ja od razu Benego sobie mogę kupić i będzie już przerobione, czy nie?
Musisz to robić Ubenego.
Ej, słuchaj, a wy macie prywatną sesję, czy nie?
Prywatna.
A zaprosisz? Ktoś?
Wego zaproś.
Teraz tuningujemy inny samochód. Dzisiaj tuningujemy dwa samochody.
Ostar Bravio Gauntlet.
Teraz tuningujemy jeszcze inny samochód. Taki kozak samo.
Ej.
Którego nie...
Italii. Stary Italii za 1 190 000.
You're through to your garage.
Daniel, zaprosisz?
You, need me to bring you a ride?
Italii jest ładne.
Czekajcie, zaraz zaproszę cię, okej?
O Jezus!
Teraz tuningujemy taki inny samochód.
No to żebym Santa odwalił.
Teraz tuningujemy taki.
Dobra, ja bym sobie ten stuningował.
It's coming at you. All right, I'll get back to work.
Kolor.
Będzie więcej takich tuningów samochodów, a dzisiaj tuningujemy dwa samochody na odcinku.
Okej, ładnie wygląda. O fuck, to wygląda jak ze Szybkich i Wściekłych, dosłownie. Stary, ja to kupuję. Czarne. Szybcy i Wściekli, gość.
Jak coś, to będzie nowa seria na kanale z kosą.
Dobra.
Będziemy próbowali sobie robić auta na szybkich i wściekłych z kosą.
Właśnie. Ale jedna rzecz. Niestety do tych przeróbek potrzebujemy pieniędzy, więc będą także napady na moim odcinkach.
You need something, huh? Want your ride?
Więc jak was to nudzi, to po prostu obejrzyjcie kawałek, żeby było to wyświetlenie, łapkę w górę, jakiś komentarz, jak już się uda to włączyć.
Mhm.
No i pamiętajcie, żeby zwalnąć mi suba z dzwonem, <laughs> żebyście byli na bieżąco.
I'll get back to it then.
No, a ja już to kupiłem, tylko czekam na dostarczenie i sobie to przyzwę.
Dobra.
Ej, nie no, ładne, nie? Chodźcie, przewiozę cię.
Co to za auto?
To jest Vapid Dominator GTX, czyli ta ulepszona wersja Dominatora.
O. Ładna, a coś masz odblokowanego?
W sensie z przodu patrz na przód. Po pierwsze jest widoczny silnik, po drugie wygląda jak Chevrolet Camaro, chyba mi się wydaje, albo jak BMW.
No. A nie, a ty powiedziałeś, że to jest Dominator, a co Dominator ma dostępnego?
Znaczy po prostu jest samochodem.
A.
<laughs> Co może być dostępnego?
Ja tuningujemy
No jeszcze nie, kurde.
Ja tuningujemy darmowe auto, które było na święta w tamtym roku. Którego też nie tuningowałem.
What you need, boss? Some wheels? I can bring. Okay, I got stuff to do.
Zaraz się zatrzymię, okej? Ja bezwie.
Poczekaj, Tower, polecam sobie tam kupić.
Ja też tam
I'm on the clock.
Najdroższego Ferrari.
mam! Ja też tam mam!
What you want? Some wheels?
Łe, no to jedziemy w jedno miejsce.
I bring it to you. All right, I'll get back to work.
Panie.
Sorry, mogę wyjść?
Dojedziemy tam tylko. Bo tam przyzwałem samochód.
Okej. Mm.
To już blisko.
Ja też tam mieszkanie mam, ja też sobie kupowałem, a ja kupowałem ten...
To jest jedno z największych mieszkań, znaczy budynków.
Nie, a ja kupowałem te najblosy za milion.
A jak będziemy mieli serię na Minecrafcie, to ja właśnie taki wieżowiec stworzę. Co ty na to?
No ale, wiem, ale ja mam to najblosy za ten milion, ten dom. Za milion warty.
No ja też mam najdroższy.
No ja nie kupowałem najtańszego, bo się nie opłaca.
No. Ja najdroższy kupiłem.
Nie, ja ci powiem tak...
Na przecenie! Na przecenie!
A mogę ci powiedzieć, jak to jest? Mogę ci powiedzieć, jak to jest?
To ja sobie wjadę.
A mogę ci powiedzieć, jak to jest? To jest tak, jak kupujesz najtańszy, bo wtedy ten dom jest niższy. Niższy jest.
Jak niższy.
No ten taki apartamentowy z tymi takimi różnymi tymi wieżami, wiesz?
Nie rozumiem.
Jest wtedy o mniej
Czy ja ci pokażę auto. Drogie było, wiesz? Powiem ci serio, było drogie.
Okej.
613K za auto, jeszcze trzeba przerobienie u Benego zrobić. Patrz. Ładne?
No ja też kupię jakieś auto i co robię, okej?
Szybcy i wściekli. Jak go przerobię tak, jak miał to dom ze Szybkich i Wściekłych, będzie po prostu pięknie.
Ja też kupuję jakiś samochód, okej?
A podwieźć cię gdzieś jeszcze?
Nie, ja kupię tylko samochód, okej?
Bo ja będę... Dobra, to ja jadę do Benego.
Dobra.
To zaprosisz mnie?
Zaraz.
Ja cię zaproszę.
A ty mnie nie masz znajomych.
No trzeba to zmienić.
I mamy gościa na odcinku, możecie go przywitać, Klaudiusa.
Mam. Mam.
Nie witam.
Nie.
Możecie przywitać, Klaudius.
Nie witam.
Tylko go prawie nie słychać, muszę się podgłosić, bo na odcinku to kurde takie jakby duszki tam gdzieś w tle gadały.
No jest taka możliwość, bo ci pogadam na świecie pora. Mogę jedynie na imprezie podgłośnić.
Na imprezie podgłosić sam raz.
No.
Sam raz, później za głośno mam, to mówią.
Sam raz.
Jeszcze sobie musimy załatwić Super Z. Teraz myślimy nad sam...
Wiem.
Myślę, jaki samochód kupujemy, ludzie. Pokażę wam.
Ogólnie to do osiągów jest słabe, ale jak go przerobię, to będzie kozak. Jadę do Benego.
A ja kupię jakiś najtańszy pojazd teraz. Może kupimy.
A sobie coś kup.
Ludzie.
No, Dominator jest za... nie wiem, 32 tysiące, a taki fest przerobiony za 600 tysięcy.
Kupimy sobie z pana Lamborghini sobie kupimy.
Chyba cię pogięło, Lamborghini.
Może być teraz?
No dobra, najblosty dom. I sobie robimy jakoś i mamy sam raz.
Czyli znajomi.
Zadamy sobie jakieś autko, żeby mieć sam raz pieniądze na zadanie, na zrobienie. Czyli zadamy sobie jakieś...
Wysłałem ci zapro. Jeszcze Shadowowi.
Shadow ma chyba ze dwóch.
Zadamy sobie jakieś...
You calling for some wheels?
Przesuń banego
I'm
Czy damy jakieś
sobie naprawić.
Johnny on the
auto? Ludzie, którego nie używam. Batmobil opłaca się sprzedać, czy nie?
Nie wiem, jak chcesz, ale może go sprzedaj Batmobil, żebyś miał hajsik.
Czemu?
Bo tak. <laughs>
I'll bring it by.
No dobra, a tak ja tego Batmobila nie używam, po co go mam?
I'll get back to it then.
O, stary, jak to wygląda!
Ej, ja tak Batmobila nie używam, bo mogę go sprzedać.
Pancerz. A sprzedaj. <laughs>
Bo tak się nie opłaca go już mieć, bo on jest słaby już.
No.
Zgodzisz się ze mną?
No, jest słaby.
Sprzedamy Batmobila, ludzie. Będziemy kupowali lepsze samochody już.
Dobra, nadwozie.
I zaraz wam pokażę tuning super, super samochodu.
A. Słabe.
Aha, muszę wezwać Aha.
To. Klatka.
Kurde. Nie sprzedam tego auta.
Pasy. O!
O, nie mam jednej rzeczy w mobilnym centrum. Muszę kupić to, że będę mógł sprzedać auto.
<laughs> Musisz wydać więcej hajsu, żeby sobie zrobić.
Ja się cieszę.
Aha, to ja mam farta, że wszystko wykupiłem.
No, chyba fajnie.
Hit, że wtedy straciłem cały hajs, ale było warto.
<laughs> Nadkola.
Aha. A co, zapomniałem, że mam arenę wojny i mogę arenie wojny sprzedać, zapomniałem.
Ja też mam w ogóle.
Ludzie, teraz jedziemy do areny wojny.
Tylko
Sprzedajemy samochodzik i tuningujemy nowy samochód, który kupiłem.
w ogóle mnie ciekawi, bo ja kupiłem Arenę Wojny, żeby sobie ulepszyć motor na tam, nie wiem na coś, nie pamiętam już, ale nie wiem, jak to zrobić.
Bo zaraz ci powiemy. Jak coś, Klaudius powiedz o tym.
O czym?
Klaudius wam powie o jednej rzeczy. Otwieramy nowy kanał.
A no właśnie.
Możesz powiedzieć ludziom.
A jutro otworzę ekipę w GTA. Tylko
No, nie musimy.
Nie, nie kanał, serię na kanale ja otwieram.
będę testował maila.
O, tu znowu. Klaksony.
Mamy drugi, stworzymy taki kanał, taki drugi kanał, na którym będzie więcej filmów z ekipką.
Dokładnie. Chciałem zaznaczyć, że to, dokładnie.
A na tym kanale będzie też dużo filmów, na tym kanale robimy daily, a na drugim kanale będą filmy co 2 dni.
No tak. Wskaźniki.
Dobra, pasuje ci, Klaudius?
O.
No.
Czyli czekajcie, teraz wchodzimy do Batmobila i klikamy sedaj. Tuning.
Nawet siedzenia można zmieniać, co jest?
Ale w czym?
No, u Benego. Ja nie wiedziałem.
O, fajnie.
Kierownicę można zmieniać, co?
Aha, bo ty to auto masz, dobra.
Mamy teraz 2 miliony.
Ty kupujesz to auto, co skacze, tak?
2 miliony 300.
O to chodzi?
Tuningujemy nowy samochód teraz. Kozak samochodzik mamy. Mogę wam powiedzieć. Lamborghini.
Ej, mam pytanie, kto jest przebrany za kosmita?
Ja.
Super osoba.
Ja kosa jestem.
I polecam wam bić. Zapomniałem powiedzieć o jednej rzeczy. Dajcie suba i łapkę w górę i polecam wam bić na kanał Kosa GTA.
O Jezus, ale flipa zrobiłem.
Polecasz?
Dokładnie.
Kos.
Potwierdzam.
Super filmy. Mogę pochwalić. Dzisiaj...
Każdego dnia.
Ja jedyne co mogę zrobić, to TikToka zapromować. Bo tylko tam jestem. Jej.
Jak chcecie, żeby... Ile łapek mają w górę bić, żeby Klaudiusz nagrywał na tym nowym kanale? Ile łapek, Klaudiusz, żeby nagrywać na nowym kanale?
Boże.
Bijcie 5 łapek w górę, Klaudiusz będzie nagrywał na nowym kanale razem ekipy.
<laughs> Tylko będziesz mógł wytłumaczyć jak, bo ja to
Też.
You through to your garage, you,
będę nowy.
My ci wytłumaczymy z Kosem, tak?
No.
No.
My ci z Kosem wytłumaczymy, okej?
It's on the way.
Klaudiusz, dobra?
No spoko.
Okay, I got stuff to do.
A kto jest u Benego w ogóle?
Ja.
Kosa. Ja teraz tuninguję inny samochód. Taki kozak samochodzik tuninguję.
A które auto ulepszasz w ogóle? Tak sobie wiedzieć.
Zobaczcie sobie. Właściwie po
A czy nie, Kosy pytałem, bo on u Benego jest to. No. On mówił o aucie.
Masonkara.
No, taki ładny przerabiam.
Ej, polecam ci pojechać do mechanika Los Santos, okej?
Kozacki.
Tak, ja zaraz tam będę.
Jestem. Jestem. Jestem.
Możesz ci pytać, bo nagrywam.
Elowina!
Fajny samochód?
Jestem.
Dobra.
Co?
Czekaj, weź. A ty masz... No fajnie, fajnie.
Żyję, żyję, żyję.
Halo, Sadą?
Ej, ścigamy się, dawaj.
Wiem, żyję.
Ej, chodź ścigamy się.
Halo, Sadą.
No halo, halo.
Daniel.
Możesz ci pytać na YouTubie. Bo nagrywam.
Hej.
Daniel! Chodź się ścigamy.
Na mnie Sadą, jak coś, otwieramy nowy kanał ekipy, Sadą może potwierdzić.
Mm.
Na którym Shadow pomyśli, będzie też nagrywał może.
Ładna.
Sprzedaj za 1 070 000. Lol, ale żem go ulepszył. Masakra.
Ja idę teraz inne auto ulepszać, taki kozak samochód idę ulepszać.
To jest masakra, jak go dobrze ulepszyłem.
A ja ścigam Daniela, nie wiem po co. O Jezu!
A co wy robicie?
A!
Ja
Ja sobie przerabiam auto.
teraz nagrywam odcinek, w którym pokazuję dwa ulepszenia samochodu.
O fuck, ale dobre spoilery.
A dobra, bo Shadow, bo ty masz ten motor z Areny Wojny, to powiedz mi, jak go kurde ulepszyć, bo kupiłem mi gówno.
W arenie wojny.
Musisz mieć arenę wojny.
Co? Co? Jeszcze raz?
<laughs>
No nie usłyszałem, bo cisnęło.
Musisz mieć arenę wojny.
Ale ja mam.
No to wyjdź do areny wojny.
Czekaj, muszę tam pojechać.
I tam pierwszą masz opcję, żeby zmienić na jakiś ten szok, apokalipsa, koszmar, nie?
Gdzie niby? Czekaj, bo czegoś nie rozumiem.
Wow. Dobra, przerobiłem.
Chłopaki, ej, chłopaki, chłopaki, chłopaki.
Ulepszamy. No.
Przerobiłem nowe auto!
Kupiłem auto za 35 tysięcy. I na arenę wojny sobie je przerobię.
Ej, kto tutaj
O, bo 2 miliony.
Myślicie, że ile wydam na to auto?
2 miliony.
Klaudiusz?
2 miliony.
2 miliony.
Klaudiusz.
Ile tam?
Pamiętaj, że
Czekaj. Jadę do ciebie.
samo ulepszenie nie kosztuje 1 200 000.
Ja tutaj logo ekipy damy.
Jadę do ciebie, stój. Stój, Klaudiusz.
A poczekaj, bo już do... No co? No wiem, wiem.
Ja przyjechałem nowe auto. Sobie zrobiłem, przerobiłem.
Co to? Jak ty to? What the...
Kozak, nie?
Ile ty na to wydałeś?
Chłopie, ja na to wydałem ponad 2 miliony. Na same przerobienie, a auto kosztowało niecałe 600 tysięcy.
Ja...
Daniel, zaprosisz mnie?
Zaraz, okej?
Dobra, karnij się.
Tak?
Chodź się karnąć.
Ale prowadzić nie umiem.
A. No to oddam i wezmę.
Ale dobra.
Tu nawet siedzenia się kurde dało zmieniać.
Ej, chodźcie moje auto zobaczyć nowe. Chodźcie moje auto, które stuningowałem, zobaczyć.
Ej, to wygląda trochę jak ze Szybkich i Wściekłych, tylko kolor się po prostu nie zgadza. Ale samo auto to jest doma.
Ja tam nie pamiętam aut.
To jest doma. Dona czy doma?
Znaczy pamiętam, co to był.
Ej, zaprosisz mnie ten?
Tom nie? Oj, oj!
Zapraszam.
O tym mówiłem.
Zapraszamy Shadowa. Super
Ej, ja już go
Myślę, może wrócę.
gości mamy na filmie.
zaprosiłem.
Ja może tam wrócę sobie. Mój motor.
Ale
Ale ładny,
Super.
fajnie się nim jedzie.
nie?
Jedźcie pod Benego, do Benego, podjedźcie pod Benego.
Znaczy ja do areny wojny, oj, jechałem.
Możesz podjechać do areny wojny, Kosa?
Możemy ktoś zaprosić?
No.
Podjedź pod arenę wojny, okej?
Ja się zaraz zapraszam.
No on jedzie właśnie.
A ty też, bo ja chcę pokazać mój nowy samochód.
Czekaj, ja źle pojechałem? A nie, ja dobrze pojechałem.
Jak stuningowałem.
To my jesteśmy przy arenie wojny.
Morek, Kosa, Alaser, możecie mnie zaprosić?
No już cię zapraszam.
O, dzięki.
Ale to jest ładne auto.
Ej, Kosa, ile wydałeś na tuning?
<laughs> 1 500 000.
1 500 000. Chłopie, jak ja moje motocykl na sam tuning wydałem 2 miliony 700.
Ładne? Ładne, Kosa?
Znaczy, Zentorno to tak średnio. Wiesz.
A kupiłem Zentorno. Wiem, że się...
Dobra, to jeszcze raz, gdzie się to robić tym motorem?
Ej, a ty kupiłeś
U Benego.
Co kupiłem?
stronę, kupiłeś ten motor z strony Areny War?
No.
Dobra. Jesteś w warsztacie i masz pierwszą opcję, żeby ulepszyć na model
Kupujemy sobie jeden samochód.
Gdzie mam ten motor?
Areny War.
Ja nie mam tej opcji.
Przepraszam, mam Kosa, mam do ciebie pytanie.
A nie, nie ma tej opcji.
Dobra. Ulul!
Ile to twoje auto kosztuje?
600K na tym, na Ubenego.
Nie, to te legendarne, co kupowałeś, co mi gadałeś o nim.
Ej, chłopaki.
Ej, że dwu na chwilę mam.
O stary. Jak
To auto, co mi gadałeś o nim, jak jeździłeś, co mi pokazywałeś na początku, jak tuningowałem ten słaby samochód.
Ej.
ty zobaczysz.
Kosa, ile...
Pa!
Kosa, jak ty to robisz? Z czym?
Znaczy to jest tylko przy muscle carach. R1, żeby wiesz, R1 i R2. I puszczasz sobie R1.
Mam pytanie.
Ale to...
Jakie to jest to auto z Legendary Motorsport, które mi pokazywałeś, tak ładne? Takie jak ono się... To auto, co mi pokazywałeś na początku. Przed tym autem.
Vision?
No.
Vision Krieger.
Ile on kosztuje?
No to Vision 2 250 000, taki biały z aktualizacji przemyt.
Kupiłem auto za 35 tysięcy. Sprawdzamy, ile teraz będzie kosztować. Ulepszenie Areny War.
I teraz takie 5 milionów.
Ej, już 1 500 000 kosztuje.
Co?
Dopalacz. No jakbym już wydał, to już bym miał.
Okej, dobra.
Na dopalacz jakbym wydał, to już miałbym wszystko wydane. Bo to jest kurwa tak drogie.
Czekamy. Może teraz kupimy ludzie DBS 8, co? Może ludzie. Na następny odcinek będziemy mieli DBS 8.
To
Albo Biziona. Co polecasz na następny odcinek na tuningi? Bizion czy DBS 8? Co polecasz?
płyty pancerne.
Claudius?
O kur...
Devas 8. Ja bym
DBS...
To muszę kupić.
kupił, na twoim miejscu ja bym kupił albo Kriegera, albo Visiona.
A Bizion, który to jest?
Maska, o nie.
Bo ja nie wiem, tam szukam.
Taki biały, biały.
Maska może być.
Weź sobie według ceny najprostszej taki biały.
O nie. Światła, nie.
Według ceny.
Znaczenie.
Według ceny.
To są chore oznaczenia, ale nie, takie.
Patrzę.
No.
Cena.
Nie, nie. To no, po nazwie lakierowanie.
Według ceny, ludzie. Patrzymy. Cena.
Sprzedaj.
Czekaj, to kosztuje 2 miliony?
A kosę wywaliłam? Skrzynia. Turbo. O, tuning turbo. O, spoko. Koła.
Vision.
To jest koła. Koła są takie ogromne w tym aucie.
Vision.
O, koła.
Vision. Vision. Może kupimy
Ulepszenia opon. Kuloodporne.
może kupimy ten motor taki bardzo fajny.
Szyby.
Będziemy mieli na próbę testowe.
Broń.
Bardzo fajny motor kupujemy.
Taran. O kur...
No dobra, ludzie, kupujemy motor. Co poleca Shadow? DBS 8 pokazać na następnym odcinku z motor.
To jest chore!
Halo Shadow?
No.
Co polecasz DBS 8 pokazać na następnym odcinku? Z tuningowania samochodów z motor.
Motor.
Sotaro. Sotaro. Kupuję.
Dobra, jestem.
Kupuję Sotaro. Kolor żółty.
Ej. Bo ja kupiłem tylko jedno ulepszenie i ono kosztowało 1 500 000.
Ludzie, mamy Sotaro. Sotaro zaraz będzie. Pokażę wam ten motor do prób czasowych. Ten motor jest opłacalny do prób czasowych też. Jak mają niektóre próby mało czasu, to ten motor jest bardzo opłacalny.
Chłopaki. Bo ja kupiłem auto za 35K, nie?
Halo?
One wyglądało jak totalne gówno. Było tak małe, mniejsze od motoru.
Halo?
I zobaczcie, jak teraz wygląda.
Halo?
No, halo, halo. Jesteście chłopaki.
My teraz kończymy film, tylko ja wam pokażę jeden pojazd i kończymy film.
Daniel, i jadę do ciebie.
Ej, Daniel, mam pytanie.
No.
Czy możemy teraz zagrać jakiś tryb na GTA?
I'm on the clock. What you want?
Tak, zaraz będę kończył, okej?
Some wheels?
Film, dobra?
Ale nie, właśnie na film, żebyśmy.
I'll get back to work.
A nagram drugi film na jutro też. Z filmu.
Dobra.
Ej, dobra, no to.
Pomożecie się pożegnać?
Na razie.
Ja byłem Kosa.
PlayStation.